No, witam serdecznie, kochani widzowie C S G O Skins, najlepszy kodzik, najlepsza strona O G Kuba, w tym miejscu wpisujecie, otrzymujecie pół dolarka na farta, dziesięć procent przy doładowaniu, dwa centymetry większego fiuta i automatycznie dołączacie do giveawaya. Wciąż do wygrania są dwie koski, jakoś mało osób dołączyło, więc nie szybko to się ro-, losuje. Dołączajcie, wygrywajcie, mówię, mam kilka kos, mam ich więcej roz-, rozdać tutaj, się zabeblałem oczywiście, darmowy case'ik. Plus w tym odcinku jeszcze wrzucę wam yy, jakąś awkę do giveawayka. Więc będą do wygrania dwie kosy plus A W P, no i sub, like, komentarz, by zgarnąć jakiegoś skinka. Widzę, że nowe skrzynki się pojawiły, więc sobie je przetestuję. Jeszcze ich nie otwierałem, zacznę je otwierać z wami. Tylko nie chcę tych wyścigowych, tylko te drugie. To widziałem, że kostki są do dropnięcia, więc zaczniemy na grubo. Cztery koła na dzień dobry. Zagram na czterech. Bo gram cały czas na trzech i przegrywam, więc próbuję coś zmienić. Kot mi się na biurko wpierdolił, chodzi tutaj po klawiaturze, fajnie. Pójdziesz sobie? Pójdź sobie. No i poszedł sobie na parapet, dziękujemy. Delikatnie tutaj przeszkadza, ale da się przeżyć. W ogóle ja przystojny, obcięty. Wróciłem do trenowania, dwa treningi za mną. Ach, chuda bestia za niedługo ze mnie będzie. O, i sam od kosy zaczął, klasyk. Nie denerwuje się, bo po co? On zawsze dropi. Jakie w ogóle są procenty? cztery procent. I koska za sześć koła, najtańsza tysiąc trzysta, najdroższa dwadzieścia cztery. Tak pomiędzy trafił, nazwijmy to. No ale to i samu. Nie, nie wspinaj się na firankę! Nie wspinaj się na firankę! Boże, przepraszam widzowie, ale kotu coś się odkleiło. dwadzieścia cztery koła dla Isamu. Klasyczek. Mówię, po prostu nie będziemy go do batli dawali. Yy... W tych wyścigówkach co jest? Bo nie patrzyłem dokładnie, patrzyłem tylko te tamte, tamte skrzynki, że są koski. Dobra. Wiecie co? Dam tą najdroższą, ale na buście, a nie na Jokerze. Może wyleci nam coś ładnego. Na buście czterysta dwadzieścia to kosztuje tyle, co... Aha, Luxurious bez boosta. Myślałem, że na buście coś mi się pomyliło. Dobra, dam cztery na cztery. Zobaczymy, która skrzynka jest lepsza. Czy eventowa, czy klasyczny Luxurious? Luxurious. Luxury. Ja nie jestem fanem tego Luxury, bo on mi prawie nigdy nie daje. Uważam, że cena czterysta złotych to jest zbyt duża. Patrzę za to, co z niego przynajmniej mi leciało. Może wy lubicie. Ale ja fanem nie jestem. Gold Favor. Proszę, daj coś ładnego. Proszę, proszę.
Z trzy stówki. No, Michael jak na razie w tej skrzynce jest... O, i Rosso kostkę dropnął jebany za cztery koła. No dobra, ta skrzynka mi nie dała, ale innym dała, więc oceniamy ją jako w porządku. Powtórzymy ją sobie na buście, może na jokerku jeszcze. W ogóle wam powiem turbo, turbo mocną historię. Mam nadzieję, że nie opowiadałem na odcinku, nie pamiętam, czy opowiadałem. Raczej nie. Byłem sobie w sklepie yy, tutaj u mnie na osiedlu i taki menel ćpun sobie chodził. Było widać, że jest mocno wykręconym ćpunkiem. Cała morda w tatuażach, taki chudziutki. No typowy ćpunek, widać było po nim. Czy wtedy był naćpany? Być może. Nie jedz kwiatków! Cartier nie! Niechcący i samo dodałem, no trudno. Nie mogę dodawać losowo botów, zapominam, no. No i byłem w tym sklepie i patrzyłem, gdzie są ogórki kiszone. Akurat on stał obok mnie, coś w butelki sobie jakieś patrzył. No i tak patrzę obok niego, czy są ogórki, nie ma, idę dalej. I on się drze. No chuj mnie śledzisz? Problem jakiś masz? Widzę to. Ja nie wiedziałem, że to jest do mnie. Sobie odszedłem i idę dalej szukać ogórków. I do mnie idzie i mówi, kurwa, mówię do ciebie, na chuj mnie śledzisz, widzę to. Jakiś problem masz? Aż się tak na niego patrzę, totalnie w szoku. Mówię, ogórków szukam. A ten, ogórki? Na warzywnym. Mówię, ogórki kiszone. Ten, a, ogórki kiszone. To chodź ci znajdę. Chodź poszukamy razem. I jebany mnie zaprowadził do ogórków, znalazł ogórki, podał mi jeszcze żółwia zbił. Było to dość komiczne. Ja tam, że wiecie, byłem przygotowany, że jakaś bójka będzie i sam klasyczny złodziej. Wiecie, lewy, prawy, lewy, high kick. Jakaś tutaj sytuacja niebezpieczna, a ćpunek mi ogórki znalazł. Mocne to było, no. No ale tak jest. Słyszałem, że ktoś jest jakimś ćpunem, alkoholikiem, to to w głowie niestety jest zepsute. No i wtedy ma takie fazy, że go ludzie śledzą i że mu humor szybko, wiecie, się zmienia z skrajnie złego, smutnego do turbo szczęśliwego euforii. Z takimi ludźmi trzeba uważać, bo też wiecie, nie wiecie, wiecie, nie wiecie. <laughs> Wiecie, nie wiecie, czy wam kosy nagle jakiejś nie wyjmie. Dobra, tutaj przesadziłem z tą battle, widzę. Yy, delikatnie mnie odkleiło. To usunę, usunę to, za trójeczkę zakręcę. Znowu standardzik. Na dwie osoby zrobiłem, no trudno, może chociaż wygram. Bo jak na razie trzy battle były, w dwóch był Isamu i dwa razy Isamu wygrał. Statystyka nie kłamie, Isamu zawsze wygrywa, nie grajcie z nim. Jak was o coś mogę prosić, nie grajcie z nim. Grajcie z kodem O G Kuba. Wygrywajcie, wspierajcie, cieszcie się.
Flat out za osiem koła może dać. Dobra, daj tę, tą kostkę za osiem koła. O, to też chyba w miarę drogie. O, cztery dychy. Pomyliło mi się z tym za pięć stówek, co dało się drogo. O, kosa! Ładna? Sześć, ładna, ładna, sześć koła, ładna. Ładna. Jesteśmy na minusie, ale kostka jest ładna. Ją na pewno zostawię. Albo wypłacę, albo wam w przyszłości rozdam. Sudak. Do jakiegoś sudaka dołączyliśmy. Dał gold favorka, czyli to, co ja wcześniej otwierałem z wami. Spróbuję jeszcze tego goldaka otworzyć na Jesterku, bo w nim są serio ładne skiny. A nie, nie w tym, a nie w tym. Tak, w tym, w tym, w tym. Sorry, już mi się w głowie miesza. Za dużo skinów, za dużo skrzynek, wiecie jak jest. Okej. Rosso raczej wypierdala z tymi... A, za siedem stów tylko dostał. Ten za dziewięć. O, ja też dostałem za ile? Za dziewięć stówek, fajnie. Idziemy web w web prawie tutaj, jest turbo close, a profit jakiś wyporny nie jest na razie. Patrzę, że próg wejścia to było ile? trzynaście tysięcy prawie, dokładnie dwanaście sześćset. O tym mamy w Kiermanie trzy, pięć, siedem, siedem czterysta szybko na oko. O, jebnie mnie. Nie pierdol, że to bot zgarnie w ostatniej. Ja pierdolę! Przecież to jest niemożliwe! A już ładny profit się zrobił, bardzo ładny. No ja pierdolę. Za kafla musiało polecieć ponad. W sumie gdyby poleciało tańsze, tak bym to przejebał. O Boże, już prawie budżetu nie ma. Tragedia jest, jest serio tragedia. Trzymajcie kciuka, by tutaj Jesterek oddał. Chuj, zaryzykuję z połowy budżetu jebnę Jesterka na, na trzech, no. Na dwóch przegrałem, a nie, na dwóch wygrałem. To może na dwóch muszę grać, bo na trzech, na czterech przegrywam cały czas. Najwyżej spróbuję za chwilę laścika na dwóch machnąć. Mniejsza, potencjalnie mniejszy zysk, ale szanse dużo większe. cztery procent. cztery procent coś ładnego, no daj. Gold droższy. O kurwa, ale blisko. O Boże, tysiąc złotych. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Minimal wear to i to. Ja pierdolę. To była najlepsza bitwa dzisiaj. Gdybym ją zgarnął, byłbym na bardzo, bardzo, bardzo fajnym plusie. Jestem delikatnie tutaj niepocieszony, bo straciłem nadzieję, że możemy się odkuć. No jakąś taką mieszankę zrobię totalnie, totalnie bez sensu. I procentówkę jakoś może, ile mi zostało? pięć stów na farta. No, niech będzie tak. Ale lecę na czterech. No bo na dwóch nawet bym się nie odkuł. Albo się odkuwam, albo kończę z chujem w dupie przysłowiowym. I sam ostatni. Nie. Nie ma i samu. Może na to czekaliśmy. Czekaliśmy na to osiem minut.
O, trzy stówki. Trzy stówki. To ile z piątkę? Trzy, okej. Proszę, daj mi coś w końcu. W końcu coś mi daj. Tutaj rękawiczki mogły największy profit dać od początku. Taki plan był. No ale nie dały. Zdymały. No tutaj nawet nie liczę, że cokolwiek poleci na tych śmiesznych procentach. Totalnie dałem się zdymać, ale wiecie co? Ja tego tak nie zostawię. Wejdziemy sobie w sklepik i coś kupimy. Ja mam punktów, jedenaście baniek. King Smoke, ile one kosztują za dwie bańki prawie? Zobaczę tutaj na drugim ekranie. siedem tysięcy, dobra. siedem koła jeszcze mamy tutaj. Polecę na, na dwóch albo na trzech. siedem i pół, zbraknie. Wiecie co, jeszcze tutaj coś spróbuję sprzedać w tle. Zobaczymy, ile handlarz bronią da mi za punkty. dziewięć stówek za wszystkie punkciki. Jak widzicie, jest zero. Wyzerowałem się, ale spoko. Dał tutaj nam sporo budżetu. Na trzech zwyklak. Proszę, na sam koniec, zaskocz mnie. Pozytywnie. Teraz albo nigdy. Lorka, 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 czuję lorkę. Czuję lorkę. Ja pierdolę. Dobra, totalnie się ośmieszyłem. O kurwa, punkt! Aj, trzy miliony. Ile to będzie? To mi dało ile? siedem koła? O to powiedzmy, że z te osiem i pół koła mamy jeszcze. Wiecie co? Jak mi dało punkty... Albo nie. Zostawię, dobra, trudno. Chociaż się czymś zwróciła. My tak jesteśmy w wielkiej dupie. No ale co? Dziękuję za oglądanie. Dajcie tego suba, lajkusia, komentarz. Dzisiaj odpalę, odpalę dla was live'a około godziny dwudziestej, dwudziestej drugiej, tak? Między tymi godzinami. No i będą daily streamy od dzisiaj. Yy, więc wbijajcie, wbijajcie, wspierajcie z moim kodzikiem. Dziękuję, że byliście. Elo.